W naszych poprzednich materiałach nieraz wspominaliśmy o amplitunerach, a przy ich okazji pojawiało się też nieraz hasło multiroom. Dla jednych to zbędny bajer, dla innych klucz do nagłośnienia całego mieszkania z kontrolą systemu z poziomu jednej aplikacji. Dziś pokażę Wam, jak amplituner stereo może stać się sercem systemu multiroom, bo nie, to nie jest domena wyłącznie głośników bezprzewodowych, bowiem amplitunery stereo również mają w tej materii dużo do powiedzenia. I o tym chcę Wam dzisiaj opowiedzieć. Zapraszam na materiał. W dzisiejszych czasach często używa się pojęcia amplituner zamiennie z wzmacniacz sieciowy, mówiąc też czasem po prostu wzmacniacz. Wszystko dlatego, że coraz więcej tych wzmacniaczy ma wbudowane funkcje bezprzewodowego odtwarzania muzyki z internetu. Amplitunery na ich tle wyróżniają się dodatkową obecnością modułu tunera radia AM, FM i DAB lub DAB+, gdzie wzmacniacze oferują tylko albo aż radio internetowe. Amplituner więc zyskuje przewagę tam, gdzie źródła internetowe to nie wszystko, gdzie liczy się też uniwersalność. Stąd też nazwa amplituner. Rozbijając ją na dwa człony otrzymamy ampli, bo z angielskiego wzmacniacz to amplifier, drugi człon to tuner, czyli po prostu obecność modułu radia FM, AM czy też DAB, czyli tuner właśnie. Z biegiem czasu, aby podkreślić uniwersalny charakter amplitunerów, producenci zaczęli dodawać do nich jeszcze więcej funkcji. Złącza optyczne, koaksjalne, zaawansowane przetworniki DAC, przedwzmacniacze gramofonowe, a nawet systemy kalibracji akustycznej. Najważniejszą cechą współczesnych amplitunerów jest jednak możliwość strumieniowego odtwarzania muzyki z internetu. To przede wszystkim wsparcie dla serwisów takich jak np. Spotify, Tidal, Deezer, Qobuz czy też radia internetowego. W parze ze streamingiem często idzie również system o tajemniczej nazwie multiroom. System ten w dużym skrócie pozwala na nagłośnienie wielu pomieszczeń za pomocą różnych urządzeń, najczęściej jednak pracujących na bazie jednej tej samej aplikacji. Z reguły w tym kontekście mówi się o głośnikach aktywnych i instalacyjnych, jednak elementem takiego systemu multiroom może być również amplituner i podłączone do niego kolumny. W ten sposób możecie puścić ten sam utwór w kilku pokojach bez opóźnień, bądź sprawić, że każde urządzenie odtworzy coś zupełnie odmiennego. Wszędzie tam, gdzie stanie oczywiście kompatybilny sprzęt.
Konfiguracja systemu multiroom jest prosta i intuicyjna. Przede wszystkim musimy mieć w domu stabilną sieć Wi-Fi. Następnie wybieramy interesujący nas amplituner, ustawiamy go, podłączamy przewody, instalujemy dedykowaną aplikację i konfigurujemy łączność z naszą siecią. Proces ten zależy od wybranego systemu. MusicCast wskazuje, co trzeba zrobić w formie grafik, podczas gdy na przykład taki BluOS automatycznie wykrywa urządzenie i sugeruje jego dołączenie do naszej sieci. Po wszystkim, gdy wejdziemy w aplikację, tutaj na przykład MusicCast, pojawi nam się pozycja pierwsza naszego amplitunera. Po kliknięciu w nią będzie można zarządzać pracą sprzętu, włączać i wyłączać go, zmieniać źródło dźwięku, poziom głośności i tak dalej i tym podobne. To jest nasza pierwsza strefa audio, pierwszy element systemu multiroom. I każdy kolejny amplituner, głośnik aktywny czy odtwarzacz sieciowy pracujący i skonfigurowany w ramach tej samej aplikacji będzie kolejnym elementem naszego nagłośnienia wielostrefowego multiroom. Kwestia jedynie, gdzie ten sprzęt rozstawimy i jak go nazwiemy w aplikacji, aby móc samemu się odnaleźć, co jest czym i co gdzie konkretnie będzie grać. Wszystkie te strefy, w zależności ile ich będziemy mieli, będą mogły grać jednocześnie ten sam utwór, bez żadnych opóźnień między tymi strefami. Albo strefy te będą mogły być w pełni niezależne, ograniczone jedynie możliwościami sprzętu, który dane pomieszczenie będzie nagłaśniać. Wszystkim zarządzamy z poziomu aplikacji na smartfonie. To tutaj decydujemy o łączeniu czy rozłączeniu danych stref urządzeń i o tym, co mają odtwarzać i z jakiego źródła oczywiście. Skoro już wiemy, jakie możliwości otwiera przed nami system multiroom w amplitunerze, warto też powiedzieć kilka słów na temat konkretnych modeli elektroniki, które można wykorzystać w tym kontekście. W ofercie np. Yamahy znajdziemy całą rodzinę amplitunerów z serii RN. R-N600A idealny dla początkujących, bo oferuje 100 W mocy na kanał, system multiroom MusicCast i komplet złącz wejściowych. R-N800A to moc 145 W na kanał, co otwiera możliwość połączenia wydajniejszych kolumn i nagłośnienia jeszcze większych pomieszczeń. RN1000A oraz RN2000A jako topowe modele o audiofilskim zacięciu, świetne dla najbardziej wymagających melomanów. To, który z tych modeli powinniście wybrać, należy oprzeć o wymagania, jakie stawiacie przed tego typu sprzętem. Co ma mieć, w sensie jakie funkcje, które kolumny chcecie podłączyć, a przez to jak duża jest powierzchnia do nagłośnienia. W tym miejscu tak naprawdę nie ma innej rady niż po prostu odsłuch danych modeli i zestawów. Po takim przesłuchaniu gwarantuję, że wnioski, który amplituner powinniście kupić, nasuną się naprawdę same.
A na amplitunerach świat się przecież nie kończy, bowiem jak już wspomniałem wcześniej, amplitunery często są zastępowane wzmacniaczami z funkcjami sieciowymi. Na ich podstawie również da się stworzyć system multiroom. Kwestia, aby postawić na urządzenie, które taką możliwość daje. Wbrew pozorom tego typu sprzętu jest naprawdę dużo. Szerokie portfolio wzmacniaczy sieciowych ma m.in. NAD czy też Bluesound. Te operują na aplikacji BluOS, o której już nieraz wspominaliśmy na łamach tego kanału. Mało tego, dowolny wzmacniacz i dowolny amplituner można podłączyć do posiadanego już systemu multiroom za pomocą dodatkowego urządzenia, jakim jest oczywiście odtwarzacz sieciowy. Tutaj również należy zwrócić uwagę na obsługiwany system wielostrefowy, aby nie wpaść w pułapkę, w wyniku której będziemy mieć dwie czy więcej aplikacji do obsługi nagłośnienia w naszym dużym lub małym mieszkaniu. Amplituner w systemie multiroom to jak najbardziej wykonalny, a przy tym wcale nie tak skomplikowany w konfiguracji, jak i późniejszym użytkowaniu, jak mogłoby się wydawać. Warto zwrócić uwagę na funkcję elektroniki i jej charakter brzmienia, patrząc przez pryzmat posiadanych lub planowanych głośników. Istotny jest również sam system multiroom, zwłaszcza mając w perspektywie dalszą rozbudowę nagłośnienia w mieszkaniu. Sprawdźcie, co można zrobić w ramach danego systemu, jakie urządzenia są z nim kompatybilne, aby dokonać najlepszego wyboru. W razie wszelkich wątpliwości, dodatkowych pytań czy chęci sprawdzenia, jak taki system multiroom działa w praktyce, zapraszamy do naszych salonów stacjonarnych. Na miejscu nasi eksperci pomogą w wyborze najlepszych rozwiązań nagłośnienia w mieszkaniu i nie tylko oczywiście. Lista punktów dostępna jest niezmiennie pod adresem www.tophifi.pl. Czekamy na Waszą wizytę. Macie pytania? Zostawcie je w komentarzach i dajcie znać, czy i jaki system audio planujecie u siebie. Jeśli materiał był pomocny, kliknijcie subskrybuj i włączcie powiadomienia, dzięki temu nie przegapicie kolejnych poradników i materiałów na naszym kanale. A na mnie już pora. Dzięki wszystkim za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie trzymajcie się, cześć!